Witam bardzo serdecznie wszystkich, którzy dzisiaj przybyli na nabożeństwo. Dzisiaj, tak jak już było powiedziane, mamy dwie uroczystości. Uroczystość żniwno-dziękczynną za Bożą troskę o każdego z nas, o całą ludzkość Jezusa Chrystusa, że daje nam sposobność zbierania plonów, które zaspokajają nasze potrzeby łaknienia. Jak również mamy uroczystość Wieczerzy Pańskiej. Uroczystość, w której przypominamy sobie to, co Chrystus Pan uczynił dla nas. Możemy zapytać, czy można te dwie uroczystości połączyć. Kiedy otwieramy Księgę Objawienia, rozdział 14, to tam mamy opis żniwa. 14 rozdział, 14 wiersza. I widziałem, a oto obłok, biały obłok, a na obłoku siedział ktoś podobny do Syna Człowieczego, mający na głowie swojej złotą koronę, a w ręku swym ostry sierp. A inny anioł wyszedł ze świątyni, wołając donośnym głosem na tego, który siedział na obłoku: zapuść sierp swój i żnij, gdyż nadeszła pora żniwa i dojrzało żniwo ziemi. I zapuścił ten, który siedział na obłoku, sierp swój, a na ziemi, a ziemia została zrzęta. Pan Bóg pozwala nam dzisiaj zbierać plony, owoce naszej pracy. Gdyby ziemia nie wydawała swojego plonu, życie na ziemi nie byłoby możliwe. Wszyscy wykonujemy część jakiejś pracy, która w jakiś sposób przyczynia się w taki czy inny sposób na zaspokojenie potrzeb, jakim jest pokarm. I dzisiaj te plony przypominają nam o Bożym błogosławieństwie, o Bożej dobroci wobec grzeszników, wobec tych, którzy Go znają i nie znają. Przypomina nam również o tym, że pewnego dnia Chrystus Pan na obłokach nieba przyjdzie, aby zebrać plon tej ziemi w postaci ziarna. Ziarna naszych charakterów, naszych przemienionych charakterów na Jego podobieństwo. Ludzie są tacy, że każdy się różni z nas. I gdybyśmy spojrzeli na różnorodność pokarmów, jakie Bóg nam dał, to mamy różnorodne zboża, Mamy różne, nawet gdy weźmiemy owoce, czy śliwki, czy gruszki, mamy tam całą gamę różnych gatunków, rodzajów, a tylko po to, aby nie tylko zaspokoić nasze potrzeby głodu, ale zaspokoić nasz apetyt, różnorodność. I też każdy z nas jest inny, różnorodność. Pan Bóg kocha się w różnorodności. A więc dzisiaj, kiedy też obchodzimy uroczystość Wieczerzy Pańskiej, ta uroczystość przypomina nam o wielkiej ofierze Jezusa Chrystusa dla naszego zbawienia. Przypomina nam również o Bożym pragnieniu zbawienia każdego z nas. Przypomina nam o tym, że kiedyś ta ofiara została złożona, abyśmy my mogli przebywać z Bogiem w wieczności. Przypomina nam o tym, że Bóg bardzo pragnie obdarzyć nas wiecznością. To jest to Boże pragnienie. Mówi nam o tym również o wielkiej cenie, jaka została zapłacona dla naszego zbawienia. Panu Bogu bardzo zależy, abyśmy zainteresowali się tym, co On przygotował dla nas. Znamy historię Ezawa, o którym jest czytamy, że Ezaw wzgardził pierworództwem. Wzgardził pierworództwem, tam jest powiedziane, dla miski soczewicy. To dzisiaj również możemy wzgardzić Bożym zbawieniem dla dóbr tego świata, dla przyjemności, rozkoszy. Dlatego też dzisiaj przypominamy tą ofiarę, jaką złożył Ojciec i Syn, po to, aby dla nas otworzyć drogę do zbawienia. Jezus umarł w mękach niepojętych dla rodzaju ludzkiego. Serce Jezusa jest powiedziane, że pękło na skutek złożonych grzechów, a nie na skutek zadanych ran, które i cierpienia. Dlatego, że grzechy całego świata zostały na nim złożone. I to jest ta prawda. Prawda o Bożej miłości. Z drugiej zaś strony, kiedy otwieramy Księgę Objawienia, rozdział 3, to tam mamy poselstwo do Laodycei. Czego Laodycei brakuje? Co Laodycea posiada? Laodycea posiada intelektualne poznanie prawdy. Intelektem zna prawdę o zbawieniu w Chrystusie Jezusie, ale czego nie posiada? Jest powiedziane, że nie ma, potrzebuje maści, potrzebuje czego? Szaty sprawiedliwości i potrzebuje złota w ogniu wypróbowanego. Potrzebuje wiary.
I dlatego też Laodycea to zbór, który polega na swoim intelektualnym poznaniu. Ale Bóg nie chce tego, aby Laodycea pozostała tylko taką Laodyceą. Pan Bóg pragnie, aby Laodycea miała z nim związek. Tak jak w lekcji żeśmy się dzisiaj uczyli, że ofiary były składane w tym celu, aby Bóg mógł nawiązać więź z grzesznikiem, aby ona była. Podobnie i dzisiaj również uczestnicząc w Wieczerzy Pańskiej, ona jest po to, abyśmy nawiązali tą więź. Bóg nie chce tylko intelektualnego poznania. Pan Bóg czego oczekuje? Niektórzy myślą, że wszystko ogranicza się do intelektualnego przestrzegania Bożych przykazań. I w porządku. Ale musimy przyznać, że tak jak to jest opisane w Księdze Objawienia, chociażby w 13 rozdziale, jest powiedziane, że rozgrywa się bój między kim a kim, między światłością a ciemnością. Gdzie ten bój się rozgrywa? Gdzie on się toczy? Czy tam gdzieś w kosmosie? Nie. On się toczy gdzie? W zborze? W rodzinie? W miejscu pracy? W naszych umysłach? Musimy opowiedzieć się, po której stronie staniemy. Walka dotyczy naszych decyzji. Nie zawsze na gruncie prawa. Pismo mówi, nie spolegaj na swoim własnym rozumie. Nie polegaj na znajomości intelektualnej, bo w świecie jest rebelia. Rebelia, którą, jak wiemy, diabeł atakuje ludzkość, atakuje każdego z nas. My wiemy, że oprócz dekalogu są też inne prawa. My znamy prawo grawitacji, tak, ale są też prawa dotyczące naszego umysłu. To, na co patrzymy, co czytamy, czym się zajmujemy. I szatan ma dziesiątki czy nawet tysiące dróg, aby atakować nasz umysł. Nawet sobie nie zdajemy sprawy, jak wielki wpływ ma na ludzi muzyka. No ktoś powie, to jest muzyka. Czy to coś takiego strasznego, jakiej ja muzyki słucham? Tak, to ma ogromny wpływ. Nie jestem znawcą od muzyki, ale wiem, że szatan przewodził chórom anielskim. On jest specjalistą od muzyki. I tak, nie tak dawno, to już przed laty, była ta potężna fala tsunami tam w Azji, gdzie została zalana ludzkość gdzieś 250 tysięcy ludzi. Ale dzisiaj świat zalewa coś, co mówimy jest muzyka, która jest znana wszędzie, na całym świecie.
I świat łączy się. Łączy się w dążeniu do czego? Do realizacji własnych przyjemności, do realizacji własnych pragnień, ale nie ma tam miejsca dla Boga. Nawet gdy są śpiewane pieśni o treści mówiące o Bogu, to podkład muzyczny często jest rodem z sił ciemności. Dlatego też w świecie istnieje pewien ruch, ruch jakiegoś jednoczenia. Ludzie łączą się w biznesie, łączą się w polityce. Ostatnio Ukraina zabiega o to, aby wejść do Unii Europejskiej. W świecie istnieje też pewien ruch. Ruch, którym szatan nadaje pewną, narzuca. Wszyscy ludzie na całym świecie ubierają się jednakowo. Gdzie to było niemożliwe. I też dąży do tego, aby... Dlaczego tak się dzieje? No bo każdy chce być, jak to się mówi, na topie. Chce się ubierać tak, jak dyktuje telewizja, czy w ogóle środki przekazu. Ale nie ma tam miejsca na związek z Jezusem. Czy ważny jest związek z Jezusem? Dlaczego ważny jest? Niektórzy się może śmieją, że związek z Jezusem jest potrzebny. Może tak. Chrystus Pan powiedział, beze mnie nic nie uczynicie. Chrystus umiłował nas i pragnie nie tyle intelektualnego poznania, co dobrych relacji. Kiedy w 14 rozdziale i pierwszym wierszu Księgi Objawienia czytamy: i widziałem, a to baranek stał na górze Syjon, a z nim 144 tysiące tych, którzy mieli wypisane jego imię na czole i imię jego Ojca. Czy większość stoi z barankiem? Czy większość interesuje się tym, co Bóg przygotował dla nas? Chcemy przeżywać dobre chwile, wygodnie się urządzić, byle tylko nie cierpieć. A co czytamy o Zbawicielu? W 53 rozdziale Księgi Izajasza. Czy Chrystus Pan szukał wygodnego życia? O Jezusie Chrystusie jest napisane tak. Wzgardzony był i opuszczony przez ludzi, mąż boleści, doświadczony w cierpieniu, jak ten, przed którym zakrywa się twarz. Wzgardzony tak, że nie zważaliśmy na niego. Lecz on nasze choroby nosił, nasze cierpienia wziął na siebie, a my mniemaliśmy, że jest zraniony przez Boga, zbity i umęczony. On zraniony jest za występki nasze, starty za winy nasze, ukarany został dla naszego zbawienia, a Jego ranami jesteśmy uleczeni. Wszyscy jak owce zbłądziliśmy, każdy z nas na własną drogę zboczył, a Pan Jego dotknął karą za winę nas wszystkich.
Słowo Boże mówi, że Jezus Chrystus nie żył na tej ziemi po to, aby zażywać przyjemności, ale po to, aby bez względu na okoliczności realizować Boży plan, poddać się Jemu. I Wieczerza Pańska jest też przypomnieniem nam żyjącym, że życie chrześcijańskie to nie tylko wygodne, najlepsze urządzenie, czy zaspokajanie swoich pragnień wewnętrznych, ale także życie, a przede wszystkim życie zgodnie z Bożą wolą. Jezus nie zawahał się i umarł za nas. I Pan Jezus, tak jak pragnął spożyć wieczerzę paschalną przed swoją męką z uczniami, tak też pragnie dzisiaj z nami uczestniczyć w tej uroczystości. Jezus pragnie przebywać wśród nas, pragnie przebywać w naszych sercach. Jezus gorąco pragnie mieć z nami społeczność. Dlatego ta wieczerza ustanowiona jest dla ludu Bożego, dla ludu, który idzie za Chrystusem, ale upada, bo wieczerza jest też obmyciem zewnętrznym, jest pewnym jakimś rodzajem chrztu, gdyż obmywamy nogi. Tak jak Pan Jezus powiedział, jeśli ci nie umyję nóg. I kiedy umył im, powiedział, ale nie wszyscy jesteście czyści. Co miał na myśli? Czystość naszego związku, relacji z Nim. Tak więc Wieczerzę Pańską należy obchodzić w jedności, w przebaczeniu. W liście apostoła Pawła do Koryntian w rozdziale 5 i wierszu 8, tam apostoł Paweł udziela pewnej rady dla tych, którzy przystępują do uroczystości wieczerzy. Mówi tak: usuńcie stary kwas, abyście się stali nowym zaczynem, ponieważ jesteście przaśni, albowiem na naszą Wielkanoc jako baranek został ofiarowany Chrystus. Usuńcie stary kwas. Uroczystość Wieczerzy Pańskiej jest zapowiedziana co najmniej tydzień wcześniej. Dlaczego? Abyśmy usunęli z czego? Stary kwas. Czego? Nieporozumień, może jakichś żalów, abyśmy to usunęli. Tak jak Żydzi przed Paschą usuwali wszelki kwas swoich domów, tak też Wieczerza Pańska jest poprzedzona usunięciem kwasu, kwasu grzechu, aby on nie był w naszych domach, aby nie było go w naszych sercach. Z wielką troską Chrystus Pan i z wielkim zainteresowaniem, kiedy spożywał Wieczerzę Pańską, spoglądał na swoich uczniów.
W obawie, czy wytrzymają pokusy, czy nie zwątpią. Jezus Chrystus też dzisiaj z wielką troską spogląda na każdego z nas, czy my nie zwątpimy, czy nie odejdziemy od Niego. I Jezus tak jak wtedy zapewnił ich o swojej miłości, tak dzisiaj również zapewnia nas o swojej miłości, o swoim pragnieniu przebaczenia. I dlatego, kiedy spożywamy uroczystość Wieczerzy Pańskiej w pierwszym liście do Koryntian i 11 rozdziale, 26 wierszu jest taka rada: albowiem ilekroć chleb ten jecie i z kielicha tego pijecie, śmierć pańską zwiastujecie, aż przyjdzie. Kwas jest symbolem zepsucia, grzechu, namiętności, zakwaszenia tych relacji społecznych. Grzech działa destruktywnie na każdą wspólnotę i na wspólnotę moją z braćmi, ale też na moją wspólnotę z Bogiem. Dlatego też istotną częścią Paschy był baranek, ofiara, która symbolizowała przyszłą ofiarę Jezusa Chrystusa. I często być może wydaje nam się, że od tej wieczerzy to ja już będę lepiej postępował i okazuje się, że nie zawsze tak to jest. Dlatego Słowo Boże mówi, że Ewangelia jest mocą Bożą każdemu, kto wierzy. My nie możemy spolegać na swojej sile, mocy, ale musimy spolegać na tym, który udziela tej mocy, na Jezusie Chrystusie. A więc źródłem duchowej mocy, przebaczenia i pojednania jest Bóg Wszechmogący. Kiedy Słowo Boże dociera do zakamarków serca, kiedy dostrzegamy tą prawdę, że On tego, który nie znał grzechu, za nas grzechem uczynił, abyśmy w Nim stali się sprawiedliwością Bożą, to tam gdzieś do tego dociera do naszego serca. I wtedy budzi się miłość, wdzięczność dla Boga, dla którego my jesteśmy najważniejsi. Często ludzie, którzy otarli się o śmierć, mówią, że pewne wydarzenia przebiegły w nim jak w filmie nagle. I wtedy przyszło też ta myśl, że zdali sobie sprawę, że wielu ludzi skrzywdzili, że chcieli naprawić, że chcieli zmienić. Dzisiaj jest ten czas, kiedy my możemy zmienić pewne rzeczy w naszym życiu, bo też wszyscy być może mamy poczucie winy z powodu grzechu, jakikolwiek by to nie był, obmawiania, czy braku szacunku wobec rodziców, czy niedotrzymania obietnic, czy kłamstwa, cokolwiek by to nie było. Poczucie winy jest dobrą emocją, ale wtedy, kiedy prowadzi do skruchy, wyznania i przyjęcia przebaczenia. Jednak bez pozytywnych aspektów wina może prowadzić też do choroby. Poczucie winy może spowodować różne też objawy somatyczne.
I kiedy Chrystus Pan walczył z przyjęciem grzechu, wołał: Ojcze, jeśli to możliwe. Z czym my walczymy? My walczymy z czym? Chrystus wzdrygał się przed przyjęciem grzechu, a my przed czym się wzdrygamy? Przed oddaniem grzechu. Obawiamy się, że grzech daje nam radość, że pozbawia nas czegoś. Ale Chrystus Pan chce nam pomóc. Tak jak Słowo Boże mówi, że sam przeszedł przez cierpienie i próby, może dopomóc tym, którzy przez próby przechodzą. Dlatego też nasze Getsemane jest podobne do Getsemane Chrystusa tylko w tym, że Jezus musiał poddać swoją wolę Ojcu. Tak samo i my mamy poddać swoją wolę Ojcu. Dlatego też, drodzy, gdy dzisiaj przystępujemy do tej uroczystości, to pamiętajmy, że Jezus Chrystus stał się przekleństwem. Tak jak Żydzi uważali, że za człowieka przeklętego, tego, który zawisł na drzewie, a Rzymianie wymyślili najbardziej okrutną śmierć, jaką było ukrzyżowanie. I również kiedy krzyżowano, to krzyżowano tylko kogo? Barbarzyńców. Obywatel rzymski nie podlegał temu. I w duchu proroctwa czytamy, że żaden kryminalista nie był w tak nadludzki sposób traktowany, jak czyniono to z Synem Bożym. Dlaczego? Gdyż szatan wiedział, że to jest ten czas, kiedy musi doprowadzić Chrystusa do czego? Do choćby najmniejszego grzechu. Ofiara składana w Starym Testamencie musiała być bez czego? Bez skazy. Gdyby Chrystus Pan w czasie swojego życia, w czasie przesłuchania i ukrzyżowania, w swoim jego sercu byłby gniew, chęć zemsty, odwetu, jego ofiara nie byłaby nigdy przyjęta. Ból Chrystusa, Jezus Chrystus, zauważmy, modlił się o swoich oprawców, modlił się o zbawienie. Okazywał współczucie kobietom płaczącym, które go widziały. Okazał współczucie dla tego bandyty. Wyraził troskę o swoją matkę i w końcu wyraził swoje cierpienie. Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Możemy zadać pytanie, dlaczego Bóg opuścił tego, który nie zasługiwał na wszelką chwałę, na wszelkie dobro. Dlaczego Bóg opuścił Jego? Dlaczego opuścił Jezusa Chrystusa? Dlaczego przez 6 godzin Chrystus wisiał na krzyżu, a przez 3 ciemność godziny okryła krzyż? Chrystus doświadczył śmierci odłączenia od Boga. Dlaczego Bóg opuścił Syna? Odpowiedź jest tylko jedna. Abyśmy my na skutek grzechu nie byli opuszczeni przez Boga.
Chrystus nie doświadczył gniewu Bożego za swój grzech, ale dlatego, że przyjął nasze grzechy. Otrzymał to, na co myśmy zasłużyli. I dlatego też tego piątku, kiedy Chrystus Pan był składany na ofierze, to tam w świątyni było słychać, jak zasłona rozdzielająca miejsce święte od Najświętszego się rozdarła. Chrystus położył kres składaniu ofiar. Już dzisiaj nie składamy ofiar, bo te ofiary wypełniły się w Chrystusie. Przez całe wieki składane były ofiary, które wskazywały na przyszłą ofiarę Jezusa Chrystusa. I w 53 rozdziale, wierszu 6 jest napisane: wszyscy jak owce zbłądziliśmy, każdy z nas na własną drogę zboczył, a Pan jego dotknął karą za winę nas wszystkich. Bóg otworzył nam drogę do wieczności, w której nie ma trosk, starzenia się, cierpienia. I z tego, co uczynił Chrystus Pan na krzyżu, wynikają pewne wnioski, że nasze życie nie jest bezsensowne, że nasze upadki nie są upadkami ostatecznymi, a nasza śmierć nie jest końcem wszystkiego. To, czego Chrystus dokonał, umierając za nas, nadaje sens naszemu życiu. I słowa, które czytamy w Ewangelii Jana, wykonało się. To nie jest triumf przegrania, ale jest to okrzyk zwycięski. Zwycięstwa, które Chrystus Pan dokonał za nas, dla nas. To triumf, to okrzyk, okrzyk najpotężniejszego wodza, wojownika, który uczynił to dla nas, bo umiłował nas. Dlatego teraz, kiedy będziemy niebawem spożywać symbole ciała i krwi Chrystusa Pana, to przed tą uroczystością mamy obrzęd pokory. Ta uroczystość umywania nóg przypomina nam o tym, co wydarzyło się tam w wieczerniku, gdzie serca apostołów były wypełnione pychą, walką i rywalizacją. Chrystus Pan wstał od wieczerzy i jak tu jest powiedziane, że umiłował ich aż do końca.
Wstał od wieczerzy i umył, potem nadał wody do misy i począł umywać nogi uczniom i wycierać prześcieradłem, którym był przepasany. Jezus Chrystus zniżył się do najniższej posługi. Żaden nauczyciel, żaden wódz nigdy nie zniżył się do tego, aby umyć nogi uczniom swoim. Jezus uczynił to dla nas, aby dać nam przykład. Jeśli tedy ja, Pan i nauczyciel, umyłem nogi wasze, i wy winniście sobie nawzajem umywać nogi, albowiem dałem wam przykład, byście i wy czynili, jak ja wam uczyniłem.